Tutaj macie już właśnie jeden z
Siedem prostych zmian, które pomogą Ci szybciej schudnąć. Siedem zmian na odchudzanie. O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. To już kolejny odcinek podcastu Sekrety Skutecznego Odchudzania. Karol Pieczka z tej strony. Często mówi się, że zdrowe i szczupłe ciało to kwestia nawyków, wyborów żywieniowych. No i to prawda. Dlatego w tym podcaście właśnie sobie o tym porozmawiamy. Dowiesz się, co jeść, aby łatwiej Ci było schudnąć, żeby łatwiej pozbyć się brzucha. Większość ludzi myśli, powiem Ci, jak większość myśli.
Beata
Większość ludzi myśli, że otyłość to jest kwestia genów.
tak? Bogatość jest biedną.
Bzdura oczywiście. Geny mają marginalny wpływ na jakość Twojego zdrowia i, i Twoją sylwetkę, ale
Niepotrzebnie włączałem w ogóle prezentację.
Twoje nawyki przez na przykład wpływ środowiska, to w jakiej rodzinie się wychowałaś, to co ci wpoili rodzice czy dziadkowie do głowy, to jakie nawyki w tobie zaszczepili, oczywiście to już ma potężny wpływ, bo później idziesz przez życie, masz dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat i popełniasz te same błędy żywieniowe, które robili twoi właśnie dziadkowie czy rodzice. I często nie zdajemy sobie z tego sprawy. Jednak fakty są takie, prawda jest taka, że to, co wrzucasz do koszyka, ma wpływ oprócz tego, że na twoje zdrowie, to na twoją sylwetkę również. To, co codziennie tam w markecie wybierasz z tej półki, co wybierasz, co wrzucasz do koszyka, czy taki produkt, czy inny produkt wkładasz, to są oczywiście przyzwyczajenia i nawyki, nad którymi można pracować. I to jest bardzo dobra informacja dla ciebie, bo można nauczyć się zdrowych nawyków, co też często właśnie robię z moimi podopiecznymi, ludźmi, którzy dołączają do programów odchudzających. Po to mamy między innymi spotkania tydzień w tydzień, tydzień w tydzień się widzimy, gdzie uczę i edukuję tych ludzi, aby krok po kroku zmieniali swoje nawyki, czy rozwiązujemy różne problemy, wyzwania, dopasowujemy te działanie do odpowiednich tam możliwości i stylu życia danej osoby, żeby właśnie wprowadzić te proste zmiany, które pomogą Ci schudnąć. No dobrze, to w takim razie co jeść na odchudzanie?
Jakie zaświadczenie, żeby mieć to albo tamto.
Siedem prostych zmian.
Więc to jest scenariusz.
To na przykład chipsy
Taką drogę sobie wybieramy, tak? No to jest ok.
zamień na popcorn.
Się tym większość
Dlaczego? Zobacz, to nie jest jakaś skomplikowana zmiana. Nadal jesz popcorn, który nie jest do końca jakiś super zdrowy, prawda? A jednak chipsy w stu gramach mają pięćset pięćdziesiąt kilokalorii około, a popcorn trzysta osiemdziesiąt, więc widzisz, że ma tych kalorii mniej.
się wyspecjalizuje.
Oczywiście objętościowo też tego popcornu jest więcej, też ma wyższy indeks sytości, o tym sobie jeszcze też dzisiaj porozmawiamy w dalszej części tego podcastu.
W skrócie, popcorn lepiej wybierać, jeżeli już masz ochotę na jakąś przekąskę, żeby coś pochrupać do serialu, bo łatwiej ci będzie schudnąć. Oprócz tego, że dostarczysz mniej kalorii, to bardziej się tym popcornem nasycić, więc to jest prosta wskazówka, która ogranicza ilość spożywanych kalorii. Dlaczego ci o tym mówię? Bo to jest kluczowe, aby schudnąć.
Też można tysięcy.
Kluczowe, aby schudnąć, jest to, aby dostarczać mniej kilokalorii. Mniej kalorii. I o takich wskazówkach właśnie dzisiaj rozmawiamy. Kolejna zmiana. Zamiast wymyślnych drineczków, to czysta, przezroczysta. Dlaczego? No bo słuchaj, często w drinkach jakiś mojito, no tam za dużo nie znam drinków. Mojito jest tak, Sex on the Beach, jakie tam są jeszcze drinki? Nie wiem. W każdym razie najczęściej są tam różne syropy, cukier, jakieś napoje, Sprite, cola z cukrem i tak dalej, i tak dalej. No i to są niepotrzebne dodatkowe kalorie właśnie z napojów słodzonych cukrem, przez co kaloryczność tego napoju, tego drinka, no się zwiększa, a tego chcemy uniknąć, więc naj-, najczęściej czysta albo piwko, albo winko będzie lepszym wyborem niż jakieś tam wymyślne, pięknie wyglądające drineczki. Kolejna prosta zmiana, która pomoże Ci schudnąć, to kurczak zamiast kiełbasy. Teraz jest coraz cieplej i mamy okazję robić sobie grille na dworzu, prawda? I korzystać z tych możliwości grillowania różnych mięs. Najczęściej jednak Polacy wybierają no po prostu kiełbasę. No i kiełbasa, jak możesz się domyślać, no często jest tak, że im tłustsza, tym lepsza, prawda? Bo ten, ten tłuszcz się wytopi, wtedy jeszcze smaczniejsze to jest i tak dalej. Ale nawet jak wybierzesz chudą kiełbasę, no to niestety jest tam sporo tłuszczu nadal, jeszcze soli i tak dalej.
Najczęściej tak nie
Więc tych kalorii siłą rzeczy jest więcej.
najczęściej
A jak myślisz, co się wydarzy, jeżeli na grilla położysz chude mięso, na przykład kurczaka, albo chude ryby, na przykład dorsza? No, siłą rzeczy dostarczasz mniej kilokalorii, zjesz mniej tych kalorii i łatwiej ci będzie schudnąć, bo na takim grillu, oprócz tych drineczków, piwek i tak dalej, będzie mnóstwo jedzenia i to ma znaczenie, czy tego dnia dostarczysz trzy tysiące kilokalorii, czy tysiąc pięćset. Właśnie przez te nawyki, które, których dokonujesz podczas tego grilla. Zamiast tłustych mięs, na przykład karkówek, łopatki czy kiełbas na grillu, właśnie częściej wybieraj chude mięsa, na przykład kurczaka. To nie musi być filet z kurczaka, no bo z grilla to może różnie smakować. Jak nie jest tam wcześniej zakonserwowany, odpowiednio przygotowany, to może być suchy, więc nie każdy lubi, prawda? Możesz sobie wybrać jakieś skrzydełka z kurczaka, czy, czy pałki z kurczaka, no jakieś części kurczaka, w każdym razie to jest chudsze mięso. To może być również stek, tak? Bo też jest chudszym mięsem, może być polędwica, która też jest chuda, a może być schab i tak dalej, i tak dalej. Kolejna wskazówka, prosta zmiana na odchudzanie to Pij napoje typu zero, czyli bez cukru, zamiast tych słodzonych cukrem. No, prosta sprawa. Skoro nie ma cukru, są zamienniki cukru, no to dostarczasz mniej kilokalorii. I zostawmy to, czy te zamienniki są zdrowe, czy niezdrowe i tak dalej. Tak w skrócie powiem, że w tych ilościach, które dostarczamy, są bezpieczne. Ale najważniejsze jest to, że dostarczasz mniej kilokalorii, bo to w cukrze jest problem. Problem nie jest w tym, że tam słodzik może być szkodliwy, jeżeli pijesz dwa litry coli, coli dziennie, tylko, ale problem jest w tym, że wszędzie jest ten cukier i jeszcze tym cukrem popijasz, no i to nie sprzyja twojemu odchudzaniu, prawda? Trudno ci przez to schudnąć, więc na tym się trzeba skupić. Ja wiem, że to być może nie smakuje tak jak z cukrem, jednak da się do tego przyzwyczaić. Popróbuj sobie różne napoje, bo na przykład jak nie smakuje ci cola zero, bez ta bez cukru, to spróbuj sobie Pepsi be, bez cukru. Jak ci Pepsi nie smakuje, to spróbuj tam Sprite'a, Fanty i tak dalej, tych różnych popularnych napoi, bo też mogą trochę inaczej smakować i być może któryś napój ci przypasuje i dzięki temu oszczędzisz w ciągu dnia kilkaset kilokalorii właśnie, wybierając napoje typu zero. Kolejna wskazówka, prosta zmiana, to częściej jedz jajecznicę na śniadanie zamiast płatków śniadaniowych. Dlaczego? Częściej wybieraj jajka. Częściej jedz śniadania białkowo-tłuszczowe.
Własną drukarnię.
Bo oprócz tego, że zapewnią ci sytość na dłużej, czyli po zjedzeniu takiego śniadania dłużej się ta sytość utrzyma, unikniesz podjadania, to też przyspieszasz metabolizm, bo jest większa ilość białka w diecie, więc to jest wspaniała sprawa. A niestety większość ludzi je płatki z mlekiem na śniadanie, albo tosty z dżemem, albo chleb z pomidorem, albo chleb z szynką, gdzie głównie to są węglowodany. I wiesz, oczywiście to jest proste, szybkie w przygotowaniu, jajecznica też,
Możesz się ukryć gdzieś w biurze.
ale po zjedzeniu posiłku bogatego głównie w węglowodany, to po godzinie masz zjazd tej energii, masz spadek energii i wtedy kolejna kawa i kolejna kawa i się próbujesz pobudzać, bo jesz nieodpowiednio, jest źle zbilansowane posiłki, przez to trudno ci właśnie schudnąć.
Tam jest wszystko.
To jest prosta zmiana, bo nie wymaga dodatkowego czasu, bo i tak coś na te śniadanie robisz. To skoro już robisz, to wybierz takie śniadania, które mają dużo białka i tłuszczy, a mniej węglowodanów. Kolejna wskazówka. Częściej wybieraj ziemniaki zamiast makaronów.
No i słuchajcie, oczywiście tam zatrudniony
A dlaczego? Ziemniaki mają mniej kalorii na sto gramów i przez większą objętość, większy, wysoki indeks sytości, wyższy, najesz się bardziej i na dłużej ziemniakami. Więc to jest mit, który często ludzie powtarzają, że ziemniaki tuczą. Bzdura.
To masełko do ziemniaków tuczy, to tłuszczyk do ziemniaków tuczy, to jakiś boczek do ziemniaków tuczy, ale nie same ziemniaki w sobie. Więc ziemniaki jak najbardziej częściej wybieraj na obiady, to łatwiej będzie ci schudnąć. Siódma zmiana na odchudzanie to częściej grilluj zamiast smaż, zamiast smażenia.
Ja codziennie dążę do tego,
Wybieraj częściej grillowanie zamiast smażenia. O, może tak powinienem powiedzieć. Dlaczego? Bo smażąc, no zazwyczaj jednak tego oleju na tą patelnię nalewamy, czy nawet podsmażając, no to tamte kapkę tego oleju czy oliwy dodajemy. No i to też ma kalorie, zgadza się?
bardzo wartościowe.
No właśnie, łyżka takiej oliwy ma prawie sto, sto, sto kilokalorii. A najczęściej to nie jest łyżka, tylko to tam pływa, wiesz, w tym, w tej, w tej oliwie, w tym oleju. No i w ten sposób bar- część tego oleju wsiąka w tą potrawę, jak nie wszystko. No i dostarczasz więcej kalorii. Jakie jest na to rozwiązanie? No opcja numer jeden jest taka, że ja w ten sposób często robię, że nalewam trochę oleju na patelnię i rozsmarowuję to takim ręcznikiem papierowym, więc ten olej wchłania ten ręcznik. No i patelnia jest po prostu taka, że nie będzie przywierała, ale nie ma na niej oleju, więc możesz robić w ten sposób. Albo właśnie częściej wybieraj grillowanie. Dużo osób dzisiaj ma grille elektryczne. Genialna sprawa, bo bez tłuszczu możesz przygotować sobie jakieś mięsko, jakieś frytki, ziemniaki, są te różne takie beztłuszczowe frytownice, to się nazywa, tak? Te, te, na, na takie gorące powietrze i w ten sposób też unikasz dodatkowej ilości kalorii z tego tłuszczu, więc łatwiej ci będzie schudnąć.
Te osoby robią to dla siebie.
Zauważ, że nie trzeba zmieniać wszystkich nawyków żywieniowych od razu.
Więc w tym momencie dyrektor generalny
Wystarczą dwie, trzy proste zmiany czasem, które ograniczą właśnie ilość spożywanych kalorii, a to przyczyni się do odchudzania. Ty nie musisz wdrażać tych wszystkich wskazówek, które tu dzisiaj usłyszałaś, usłyszałeś od razu. Wybierz sobie dwie, trzy proste zmiany, zacznij to wdrażać i zauważysz, jak łatwiej ci kontrolować apetyt i łatwiej ci schudnąć. Jeżeli chcesz więcej takich prostych wskazówek, to możesz zapisać się na darmowy cykl szkoleń. W opisie mojego profilu na Facebooku, TikToku, Instagramie, YouTubie czy pod tym podcastem, pod tym nagraniem możesz kliknąć sobie w link i zapisać się na darmowy cykl szkoleń, które pomogą Ci szybciej, skuteczniej schudnąć. I te spotkania są w stu procentach darmowe. Pytanie, czy skorzystasz? Jeżeli tak, to sprawdź sobie pod tym nagraniem, kliknij w link i zapisz się na darmowe spotkania. Jeżeli ten odcinek podcastu Ci się podobał, to zostaw również komentarz, że super, fajnie, w porządku, że czegoś ciekawego się tam nauczyłaś, albo napisz do mnie w prywatnej wiadomości: Karol, super odcinek, albo wyślij koleżance, koledze, bo w ten sposób dotrzemy do większej ilości osób, no i w ten sposób pomożemy większej ilości Polaków, za co będę mega, mega wdzięczny. Dobrze, to tyle na dziś. Dzięki, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, odcinkach podcastu. Pozdrawiam, Karol Pieczka. Hej!